Witam was w kolejnym już, jak policzyłem sobie, w przedostatnim odcinku z Kangurka Kao rundy drugiej. Podróż na wyspę.
Hej, Kao, widzę, że się już dostałeś na naszą wyspę. Wskakuj, przeniosę cię dalej.
No okej.
Naciskaj szybko przycisk akcji, aby lecieć wyżej. Pamiętaj jednak, że szybko się męczę. Po pięciu machnięciach muszę na chwilę wylądować.
Na miejsca gotowi? Start!
No tak, po pięciu machnięcie, więc musi być to szybkie.
Na miejsca gotowi? Start!
Możemy omijać beczki, bo i tak w, nic nich, w nich nic nie ma. Jezu! Zapomniałem, że to sterowanie tym pelikanem jest beznadziejne.
Na miejsca gotowi? Start! Na miejsca gotowi? Start!
Za szybko, zdecydowanie.
Na miejsca gotowi? Start!
No, tak się da zrobić, tylko muszę też szybko to przecież robić.
Na miejsca gotowi? Start!
Zaraz kolejna umiejętność. Nie pamiętam jaka.
Wow! Oj, tam są gwiazdki. No to zobaczymy już jaka. Chyba to jeszcze nie jest ta, o której myślę. Powiesz coś? Bo ja nie pamiętam, jaka to jest umiejętność. No nie, walić. Walić, niech sam się domyśli, jaka to umiejętność.
Świetnie! Zebrałeś pięćdziesiąt gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności. Teraz atak ogonem jest skuteczniejszy.
No, już zdążyłem zaprezentować. Więc super, że dopiero teraz o tym powiedziałaś. Dwie gwiazdki tu są ukryte. Jeden kryształ? A, to chyba ominąłem coś. Albo jeszcze, albo tak mało póki co było. Bo jest ich do zdobycia dwadzieścia. Ej, no halo, zabiłem pirata. Gdzie mój skarb? Oszust. <laughs> Już sześćdziesiąt siedem dukatów? A, ten poziom jeszcze ma taką jedną część.
Mi się przypomniało, jak coś zbagowałem. W tym domku. Nie polecam na niego skakać. Ja się po prostu w nim zbagowałem. Pomyśleć, że chciałem zobaczyć, czy czegoś tam nie ma przypadkiem. Widzę, że jest tu dużo teraz kryształków. Więc super. Być może jednak nic nie pominąłem. Bo dukatów póki co nie będzie dużo. No ty! Dobra, giniesz teraz. Pięknie, z ogona dostał. No ty! Chodziło mi o ten drugi balon. No. Super siła. Kolejne parę kryształków. Coraz lepiej. Dawaj, pająk.
Uwaga, bo lawa się podnosi. Siema. Wszystkie kryształki. Nie, tak, dobra. Tak ja bym powiedział. Taka sekcja teraz dwa D trochę. Tyk. Gwiazdki chyba ominąłem. Chyba, oj, chyba tak. Tak, ominąłem dwie gwiazdki. Kurde! A ja byłem pewny, że kryształki pominąłem. Kątem oka zauważyłem, gdzie są te gwiazdki. Ja pierniczę. To są obie. Tylko nie doskoczę. Nie dolecę. Ty dostałeś ode mnie, czy co? Tym razem mi spacja nie zadziałała. Okej. Czas powrócić do przygody.
Przerwałem.
Wyspa skarbów. Tu mam nadzieję, że nic nie pominę.
A ty możesz się nie ruszać tak często. Easy. Clap. Easy, easy. Clap, clap. Za te kraby są gwiazdki, więc warto je rozwalić. Pyk. Teraz lecimy tu. Tu jest sporo w sumie rzeczy. No. Kryształki. A bo ich jest tu trzech. Zapomniałem, że nie mam nieograniczonych bumerangów, tylko mam ich limit. No i teraz coś, co już sam zauważyłem, czyli oto drabinka. Oto ta drabinka. Chyba kiedyś nawet ją pominąłem. Raz. Oczywiście, że tu jest dużo wszystkiego. I oczywiście, że wszystkiego nie zebrałem za pierwszym razem. Oczywiście, że dostaję powiadomienia. Na telefonie. No. Kurde, Kao. Wejdź tam w końcu, a nie. No. Tu jest tego dużo. Dzięki czemu mamy już pięćdziesiąt dukatów, mamy dziewięć kryształków i dziesięć gwiazdek. Najmniej było gwiazdek. No i kto by się spodziewał, że najwięcej tam będzie dukatów, no. Kto? Jak? Dlaczego ty to zaczął? Dlaczego się już zaczęło tam? Aha. To lecimy ponownie.
Nerka. Pa, mordo.
Zbieraj ryby, dzięki nim będę mógł lecieć bez odpoczynku.
Aha. Nie wchodź. Mnie zawsze ciekawiło, czy tam się da dostać. Najwidoczniej nie. Rybka, rybka. No. Tu chyba jest nawet checkpoint. Nie, to nie tu. Chyba na kolejnej platformie dopiero. Tak, na kolejnej platformie jest checkpoint dla nas. Tu już nic nie ma chyba. Chyba. Teraz się przejdziemy na lewo, bo tu mamy dwie gwiazdeczki. Mamy porówno... Nie, mamy więcej gwiazdek. Zapomniałem, że jeszcze tych zniszczyliśmy. Że kraby zniszczyliśmy.
Po,
Kurde! Chcę zginąć. Nie wiem po co, bo mogę chyba do niego po prostu podejść.
po rampie potoczy się kamień, który rozbije drzwi do tajemnego tunelu. Aby osiągnął swój cel, musisz dostatecznie szybko przebiegnąć przez kręgi.
Super pomysł.
Hurra! Udało się!
No, udało się. Co w tym dziwnego? To jest kangurek kakao. To jest kakao. I ty się dziwisz, że kakao jest takie szybkie? No, a szybko piję na przykład kakao. Chyba, dawno nie piłem. Tutaj jest sporo rzeczy. Już dwadzieścia minut. Myślę, że mogę zrobić jeszcze następny poziom. Mimo że jest trochę długi, to nie wiem, czy ja będę chciał robić jakiś krótki finałowy odcinek. pięcio-dziesięciominutowy. Siema. siedemdziesiąt sześć. Dobra. Uff, jest. Trochę mi gwiazdek brakuje. Nie mogę na to wyjść, kurde. Czy tu czegoś nie ma? Mm, nie. Poza jakie... oprócz jakiegoś dziwnego spadku. Chociaż nie. Czekaj, zostało nam... Ile poziomów? Czekaj. Yy, po tym poziomie mamy jeden, mamy potem bossa, jeden, drugi poziom i boss. Co pięć, no to, to zobaczymy. Ja się teraz zastanawiam, czy skończyć, czy jednak nie po tym poziomie. Aha, ja się cofnąłem teraz.
Jeden kryształ nam brakuje. Szedłeś dosłownie w tym samym miejscu, lol. Jeszcze dwa. Chcę się tylko przejść. Bo nic nie pominąłem. Nic. A nic. Bo ostatnia gwiazdka jest na środku. Mogę wziąć tę gwiazdkę, co nie? Mogę. No i koniec poziomu. Hmm. No dobra, no to będą jeszcze najwyżej dwa odcinki, a ja dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się do następnego filmu z Kangurka Kao. I cześć!